Wielu z nas pamięta taką rymowankę. Idzie rak, idzie rak, czasem naprzód, czasem wspak. Idzie rak nieborak, jak uszczypnie, będzie znak. Prawdą jest, że raki poruszają się w dwojaki sposób. Szukając pokarmu chodzą do przodu, zaś w chwili zagrożenia szybko odpływają do tyłu. W Zalewie Sulejowskim zaobserwowano pojawienie się raka pręgowatego.
Nie jest to gatunek rodzimy. Niestety został on wprowadzony sztucznie do naszego kraju na początku XIX wieku, bo w 1890, znaczy na koniec XIX, w 1890 roku taki niemiecki hodowca sprowadził 100 raków pręgowatych z Ameryki w celach po prostu hodowlanych. Chciał, żeby po prostu je sprzedawać. Raki, jak wiadomo, są smaczne, jadalne. No niestety rak pręgowaty okazał się, że jest mało smaczny, poza tym trudno jest go złapać. No i niestety, co jest najgorszą sprawą, rak ten całkowicie opanował wody praktycznie w całej Polsce, a on jest nosicielem groźnej choroby, która zabija raka naszego, dżumy raczej. I dlatego jest po prostu szkodliwy.
Rak pręgowaty może żyć nawet w brudnej wodzie. Nic więc dziwnego, że pojawił się w naszym zalewie.
Nie jest on tym wskaźnikiem czystości, takim jakim był nasz rak szlachetny. I obecnie sytuacja raka szlachetnego w Polsce jest naprawdę bardzo trudna. Jest on wpisany do Księgi Zwierząt Zagrożonych ze statusem, że mu grozi wymarcie. Dlatego sama ochrona to jest za mało, potrzebna jest czynna ochrona, czyli właściwie próbuje się go teraz hodować i z powrotem wprowadzać do wód, które akurat jemu odpowiadają, bo faktycznie rak szlachetny, nasz rak długowieczny, ale niestety też późno przystępujący do rozrodu i samica składa tak powiedzmy 200 jaj, a dla porównania samica raka pręgowatego składa blisko 600 jaj. I właśnie on może żyć w różnych wodach. A najgorszą rzeczą jest właśnie ta dżuma racza, która nie ma dla niej lekarstwa, jak na razie tutaj nie wynaleziono, że raki po prostu giną nasze, a te raki w Stanach Zjednoczonych widocznie miały wcześniej kontakt z tym grzybem, który wywołuje tę chorobę i uodporniły się na nią. Są jej nosicielami, same nie chorują.
Wspomniany rak jest uważany za gatunek szkodliwy. Jeśli zostanie złowiony, nie można go wpuścić z powrotem do akwenu.
Najgorszą sprawą jest to, że takie właśnie czasami wprowadzanie nowych gatunków przez nieprzemyślanie, bo to hodowcy po prostu zrobili w celach hodowlanych, żeby eksportować raki, sprzedawać, zarobić na nich. Na raku pręgowatym nie zarobili, natomiast wprowadzili do nas takiego osobnika, który wypiera naszego krajowego raka szlachetnego, który jest naprawdę już obecnie bardzo zagrożony. Jeszcze w Polsce jest drugi rak, rak błotny, też zagrożony, chociaż on może troszkę już występować w wodach zamulonych. I naprawdę to są już pojedyncze stanowiska na Śląsku, gdzie raka bagiennego można spotkać i w jeziorach na Mazurach naszego raka szlachetnego. Miejmy nadzieję, że hodowla, bo nie tylko Polacy działają i myślą, jak tego raka uratować. Myśli się w całej Europie, w Norwegii prowadzi się hodowlę, więc możliwe, że uda się, bo był to rak, który wiadomo było, jest rak, woda czysta, prawda? A teraz ten rak pręgowaty może żyć w każdej wodzie, w wodzie właśnie nawet pozaklasowej, no i po prostu zagraża naszemu rodzimemu.
Raki pręgowate nie są mile widzianymi gośćmi w naszych wodach. Najlepsza rada, kiedy je zobaczymy, należy im pokazać, gdzie raki zimują.